Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Oddajemy Bogu owoce naszego działania, naszej aktywności, a więc ofiarowujemy naszą modlitwę, naszą pracę, naszą miłość bliźniego, nasz czas, nasze troski i inne dary. Lecz nasze życie zatrzymujemy jednak dla siebie. Podświadomie uważamy bowiem, iż nasze życie należy do nas. Uważamy się za właścicieli, panów naszego życia. A Ojciec Niebieski wciąż zaprasza nas, abyśmy oddali Mu nie tylko owoce naszego działania, ale siebie samych. Prawdziwe nawrócenie polega na oddaniu Bogu całego swego życia. Ojcze Niebieski, daj mi łaskę pięknego modlenia się do Ciebie. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze Niebieski, który stworzyłeś niebo i ziemię, ludzi i aniołów, który każdy włos na mojej głowie policzyłeś, jak dobrze być Twym dzieckiem. Wiem, że kochasz mnie, tak jak nie kocha mnie nikt na świecie, że kochasz mnie bardziej niż moja matka i ojciec i pragniesz mnie uszczęśliwić, ofiarując mieszkanie w Królestwie Niebieskim. Oddaję Ci siebie i wszystko, co posiadam. Wszystko, co posiadam, jest Twoje. Daję Ci, Panie, siebie, abyś mógł mnie prowadzić do siebie drogą, którą mi przeznaczyłeś. Jak szczęśliwy ten, który Cię poznał i pokochał jak Ojca. Bądź błogosławiony i wywyższony w każdym stworzeniu. Niech każda chwila mojego życia będzie stałym uwielbieniem Ciebie i dziękczynieniem za dzieła Twojej miłości, którymi mnie obdarzasz. Amen.
Módlmy się do Ojca Niebieskiego ze szczerością i uczciwością. Prośmy, aby Ojciec Niebieski działał według swojej własnej woli. Tylko w ten sposób Bóg wysłucha naszych modlitw, oświeci nas i pokieruje. Módlmy się. Najświętszy Ojcze nasz, Stwórco, Odkupicielu, Pocieszycielu i Zbawicielu, który jesteś w niebie, w aniołach i w świętych, oświecasz ich, aby Cię poznali, bo Ty, Panie, jesteś światłością. Rozpalasz ich, aby Cię kochali, bo Ty, Panie, jesteś miłością. Zamieszkujesz w nich i napełniasz, aby ich uszczęśliwić, bo Ty, Panie, jesteś dobrem najwyższym, wiecznym, od którego pochodzi wszelkie dobro, bez którego nie ma żadnego dobra. Święć imię Twoje, niech zajaśnieje w nas poznanie Ciebie, abyśmy poznali Twoje miłosierdzie. Amen. Pomódlmy się jeszcze za nasze rodziny. Boże, proszę o zdrowie dla mojej rodziny. Udziel nam wszelkiej łaski i nie opuszczaj nas w trudnych chwilach. Chroń nas od chorób i wszelkiego zła. Wysłuchaj mnie, Panie. Amen. Niech moc błogosławieństwa na Ciebie się wylewa. Błogosław, Panie Jezu, ten dom i rodzinę. Niechaj w domu tym mieszka święta zgoda. Życzę dużo zdrowia i miłości. Niech dobry Bóg błogosławi każdy dzień Twojego życia. Niech dobry Bóg i Jezus z Duchem Świętym zawsze udziela Ci wsparcia. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Duch Święty Modlitwy. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże.